Tristis est anima mea usque, jak mówią ad mortem, oto się jesień zaczęła i nie ma komu dać w mordę. Nic już nic nie zachwyca i nic już nic nie wystarcza. Idzie przez łan ośmętnica, tęsknota gospodarcza. Sam na pomoście tramwaju odczuwam taką tęsknotę. O, jak te liście spadają, o, jak spadają złote. Lecz boleściwe westchnienia wicher rozprasza wraz z liśćmi ponton własnego marzenia. Kędy, ach, kędy iść mi? Bowiem, jak mówi Wolica, prosimy autora, żeby nie używał obcych wyrazów. Cierpię na gorzkie torsje, tkliwy kochanek księżyca i pies, i pies ma forsę. Na honor na zuli ciało, nie wierzcie w takie potwarze. Bywam w południe w PKO, lecz wieczorami marzę. Gdy wspomnę, ach, jakże miękną, świetlaną zjawę dzieciństwa, a życie może jest piękne, ale za dużo świństwa. Ech, to się jesień zaczęła i nie ma komu dać w mordę. Tristis est anima mea usque, jak mówią ad mortem.
Koniec.